Daję.
I dojechaliśmy.
No, dobrze jest. Posiłek mały i dalej droga. I Robert, tak? Robert.
Pierwszym razem miałeś pięćdziesiąt dziewięć i to się zgadzało, nie?
Bo jeszcze nie dojechali ludzie cholera z Ostrowca.
A później za trzy minuty pokazało ci osiemdziesiąt, nie?
A jak zjeżdżaliśmy tam z tej, co, je, co ja tam podszedłem, nie?
To na jutro to przyłóż. Może być? No.
Tutaj? Nie, ale to mi wcześniej mówił na samym początku, przy Warszawie, przy Radomiu.
Nie ma. Ja nie mam nic naprzeciw. Jeżeli brama przyjmie, to proszę bardzo.